Po filmiku, w którym pokazywaliśmy, w jaki sposób ukrywać namiot w DayZ, wysłaliście nam wiele wiadomości z prośbą o filmik instruktażowy, jak ukrywać helikopter. Nie ma problemu. Pierwszym krokiem jest znalezienie polanki, takiej jak ta, niedaleko krańca mapy, gdzie nikt nie będzie szukał helikoptera. Następnie ustawiamy nasze Mi-17 tak, aby mieć dobry widok na Little Birda, którym będziemy przeprowadzać całą prezentację. Pilot Mi-17 wyrównuje lot maszyny tak, żeby bez problemu posadzić ją na powierzchni terenu. W tym samym czasie Spartan 2, delikatnie manewrując Little Birdem, stara się ustawić go w ten sposób, aby nikt nigdy nie znalazł tego helikoptera.
Aj, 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 Jezu!
I oczywiście odnosi pełen sukces.
Sorka. Chciałem się nim przytulić do choinki, ale zawadziłem. <laughs> Okej.